Witam serdecznie, nazywam się Jacek Ceglarek, jestem pasjonatem kolei. Opowiem Państwu o budowie parowozu T Y czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt dwa. Parowóz ten był prowadzony do pociągów towarowych, między innymi dlatego, że został dostosowany do tych celów. Pociągi towarowe, tak jak nasz parowóz, ma małe koła, pozwala uzyskać siłę, a nie prędkość. Układ osi tego oto parowozu to jeden pięć zero, czyli jednotoczne, pięć napędowych i zero tocznych pod kabiną. Ciekawostką tego oto parowozu jest tender, dlatego że jest on zaokrąglony. Każde inne parowozy, na przykład jak P T czterdzieści siedem sześćdziesiąt pięć, mają one pu-, e, proste. Taki oto tender jest nazywany wanną. Masa pustego parowozu to osiemdziesiąt sześć przecinek siedem tony, natomiast masa służbowa to dziewięćdziesiąt sześć ton. Parowóz serii T Y czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt dwa ma długość z tendrem dwadzieścia trzy metry, a natomiast jego wysokość aż cztery metry czterdzieści centymetrów. Jak mowa już o wysokości i długości, to powiedzmy o kołach napędowych. Ich średnica to tysiąc czterysta milimetrów, a natomiast kół tocznych osiemset pięćdziesiąt milimetrów. Powróćmy do tendra. Przyjrzyjmy mu się bardziej, na przykład na tabliczkach przyczepionych na bokach, co one oznaczają. Już tłumaczę. Cyfry i litery mają swoje zadania. Pierwsze cyfry są trzy i dwa. To oznacza pojemność w skrzyni wodnej, czyli w tendrze. Ciąg dalszy to litera D, czyli ilość osi na tendrze. W tym oto tendrze są cztery osie. Następnie mamy ostatnią liczbę czterdzieści siedem. Ona oznacza, w którym roku tender został zatwierdzony. Teraz oznaczenia na lokomotywie. Duża litera T oznacza towarowy pociąg. Na-, natomiast litera Y oznacza układ osi. Potem mamy numer czterdzieści trzy. On oznacza rok zatwierdzenia konstrukcji.
i produkcji seryjnej. Oznacza numer parowozu. Na przykład dziewięćdziesiąt trzy będzie następnym parowozem po tym i tak dalej. Czas wejść do środka lokomotywy i opowiedzieć trochę. Przed nami bardzo ważna rzecz. Palenisko. Bez paleniska parowóz by nie miał pary, a para by nie dała ruchu. W takim oto palenisku nawet spalanie dochodzi do dwóch ton węgla. Zależy to od pogody i ile wagonów pociąg ma zaczepionych na swoim haku. Lokomotywy sięga aż do dwudziestu jeden tysięcy kilo. Prędkość konstrukcyjna tego oto parowozu wynosi osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Teraz opowiem Państwu, co i jak do, do czego służy. Inżektor. Urządzenie parowe służące do nawadniania kotła z tendra. Działa one w ten sposób, że pomocnik maszynisty, kiedy widzi na wodowskazie mało wody lub jest zbyt duże ciśnienie pary, odkręca przeciwną stronę i z tendra zasysana jest woda przez inżektor, która wtłacza ją do kotła. Po uzyskaniu odpowiedniej ilości wody pomocnik maszynisty zamyka zawór. Następnym urządzeniem w parowozie jest gwizdawka, którą uwielbiają najbardziej dzieci. Działa on w taki sposób, że jak maszynista widzi zagrożenie lub znak baczność, i parowóz daje gwizd. Działają one w taki sposób, gdy parowóz jedzie sam, Maszynista zaciąga kilka razy w tą stronę, popuszcza. Zaciąga i tak kilka razy, aż pociąg się zatrzyma. Niestety tutaj nie idzie, bo jest przyspawany. Drugi hamulec działa tak samo. Wajchą robimy do siebie, czyli hamujemy. Odhamować w przeciwną stronę. Przypominam, że ten hamulec jest na cały skład, czyli parowóz i wagony. Następną częścią w parowozie wodomierz. Wskazuje on poziom wody w kotle. Gdy woda zacznie maleć w wodoskazie, należy uruchomić inżektor i dolać wody do kotła. Pamiętajmy, nie nalewa się do stu procent. Należy też pilnować, żeby woda, należy też pilnować, żeby woda we wodoskazie nie zeszła poniżej normy wybuchem kotła. Element, bez którego parowóz by nie ruszył, nazywany przepustnicą. Działa ona w taki sposób, że maszynista, kiedy dostaje sygnał odjazd, naciska na przepustnicę i parowóz rusza. Jest to bardzo ważna rzecz. Dzięki niej możemy jechać do przodu i do tyłu z różną prędkością. Polega to na tym, że maszynista, uzyskując odpowiednią prędkość, podnosi ten oto zabezpieczenie i przekręca odpowiednią stronę. Niestety, jak widzimy na filmie, jest już tak zardzewiałe, że jedną ręką nie ruszę. Maszynista, załóżmy, że już przykręcił odpowiednio nastawnik i blokuje go, żeby się nie odkręcił. Następną ciekawą rzeczą w parowozie jest kurek, którym się sprawdza, ile jest wody w kotle i czy nie trzeba wygasić awaryjnie. Działa to tak, że któryś z maszynistów lub pomocników odkręca w jedną stronę. Gdy leci woda, je, znaczy, że jest dobrze. Gdy leci woda z parą, trzeba albo szybko dolewać wody, lub już myśleć o wygaszeniu lokomotywy parowej. Gdy leci sama natomiast para, trzeba natychmiast wygasić parowóz. Grozi wybuchem kotła i tragedią.
Ten oto wskaźnik pokazuje, ile mamy pary w tłokach. Gdy otworzymy przepustnicę, ciśnienie rośnie zero przecinek pięć, jeden, jeden i pół. Gdy przekroczy jeden i pół, koła wpadają w poślizg. Następnym wskaźnikiem powinien tutaj być wskaźnik hamulcowy. Dokładnie. Jeden, który pokazuje ciśnienie w hamulcach, a drugi w zbiorniku. Niestety nie wiadomo, czy zabrano do innego parowozu, czy jacyś wandale zniszczyli. Ważną również najważniejsze w parowozie jest piasek, dlatego że koła, gdy stracą przyczepność, należy podsypać sorbetem. Powoduje to przyczepność koła do szyny. Następnym urządzeniem w parowozie jest oto ta wajcha. Ona służy do tego, żeby otworzyć odpowiednie zawory, które się znajdują na dole tłok, i poprzez przeciągnięcie wajchy do siebie one się przesuwają. Widać tutaj jest zgłębienia. Dzięki temu są otwarte i woda z tłoków wylatuje. Gdyby to nie było zrobione, w tłokach by się nazbierała woda i mogłoby je rozsadzić. Każdy wie, że jak coś się spala, zostawia popiół. Tak samo jest w parowozie. Gdy spala się węgiel, powstaje popiół. I to nie mało. Parowóz pod paleniskiem ma popielnik. Ale co z tego, że popiół by sam nie spadł? Musimy mu pomóc. Odblokowujemy wajchę zabezpieczenia. Kilkanaście ruchów w jedną i w drugą stronę. Popiół spadł do popielnika. Mamy na szczęście znowu czysty węgiel. Następną rzeczą są oto te wajchy. Odbiornica pary. Zasania dymnicy. Światło. Sprężarka. Podgrzewanie oleju. Krótkie podsumowanie na koniec. Rozpalony parowóz powoduje parę, która utrzymuje. W palenisku jest rozpalony węgiel.
Każdy by myślał, że to jest bardzo łatwa praca i by wsypywał węgiel na jedną kupkę. Niestety to jest zła odpowiedź. Węgiel trzeba sypać na boki, do przodu i do tyłu, jak najdalej, żeby nie usypywać niepotrzebnej górki. Dlatego, że następują duże straty. Kierownik pociągu dał nam sygnał odjazd. Spuszczamy hamulec. Spuszczamy hamulec. Ciśnienie schodzi nam powoli z hamulców. I dajemy przepustnicy. Nie za mocno, bo wpadnie pociąg w poślizg. Jedziemy już dłuższy czas parowozem. Zbliżamy się do przejazdu kolejowego. Dajemy sygnał R P jeden. Mijamy, mijamy parowozownię Wolsztyn i dojeżdżamy do stacji. Zaczynamy hamować z całym składem. Pociąg się zatrzymał, a nasi pasażerowie wyszli na stację. Czekamy od dyżurnego ruchu na manewry i udajemy się do parowozowni na wodowanie, węglowanie, smarowanie. Na kanale oczystowym wysypujemy nazbierany popiół. Inna załoga z parowozu odkręca zawory do oleju, nalewa do pełna i zamyka. Jeszcze nalanie wody do tendra i nasypanie węgla. Parowóz udaje się do szopy. Służba została zakończona. Parowóz przygotowany na następny dzień. Nowe z Wolsztyna do Leszna, Poznania lub z Zbąszynia. Zapraszamy serdecznie do Wolsztyna.